Nie no, to już jest przesada. czternasta czternaście, Izabela, obiad. Chciałbym zjeść dzisiaj jakiś obiad. A ty dzisiaj od rana tutaj w tej swojej sypialence siedzisz.
Nie ma.
piętnaście metrów kwadratowych ze skosami. To prawie dziesięć wychodzi. Takie mieszkania w blokach. A ty co? Zjadłem coś.
Nie ma, zrób sobie.
Wałki będę twoje jadł?
Ja tu po prostu kręcę się, mam wychodne dzisiaj. Nie ma.
Gdzie wychodzisz? Gdzie wychodzisz?
A ja dzisiaj wychodzę do mojej córki i do jej chłopaka.
Powiedz, powiedz, gdzie wychodzisz?
I jesteśmy zaproszeni, Arkadiusz.
A, a ja też mogę?
Tak, jesteśmy zaproszeni na kolację. Oczywiście też będzie mama. E, Tutaj przyszła moja swatowa z rodziną, także będzie cudownie.
O, to jakieś może plany, może wesele będzie, albo ślub jakiś, co?
Nie wiem, zobaczymy.
A może w ciąży, Julka?
Jezus, Arek.
No co?
Przestań ty już, co nie można się spotkać.
No nie można, no wiesz, ludzie się spotykają z jakiejś okazji. Kiedyś było tak, że można było zapukać do kogoś i słuchaj, jestem, wpadam na kawę, a teraz trzeba zapraszać.
No ale u mnie też tak można, ale my tak właśnie mamy. Ale właśnie my tak mamy, że jestem i, i ten po prostu.
No to my mamy taki otwarty dzień, on do nas, znaczy dom, można do nas wpaść, jak się jest fajnym człowiekiem, bo my tylko fajnych zapraszamy i z fajnymi się zadajemy.
Dom.
Więc można zapukać i słuchajcie, jesteście, jesteśmy, no to dawaj, wpadamy, pijemy kawkę, herbatkę, matchę, co chcecie.
My bardzo lubimy gości, bardzo lubimy albo kakao ceremonialne pijemy.
No. Kakao, kto je zrobi.
Ja.
A kiedy obiad będzie?
Nie będzie. <laughs> Jest obiad!
Aha, bo na, na imprezę idziemy, no dobra, to już trzeba dwa dni wcześniej nie jeść, bo na imprezę idziemy, no dobra, no dobra, okej.
Nie obiad.
To cię zostawię, to ty się baw, bo ty, ty dzisiaj widzę od rana, ósma rano wstałaś i albo coś prze, przekładasz, albo teraz się czeszesz i przed lusterkiem. To jest, a popatrz, to jest, może to być to, to krzywe lusterko, tak? Lusterko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie? Ty, Izabelo, jak będziesz y, mniej sobie robić tych wałków, to będziesz najpiękniejsza na świecie.
Ty to wiesz, <laughs> odbija, weź!
<laughs> To może nowy serial, będziemy takie postacie z bajek na przykład, nie?
No, słuchaj, bo za chwilę.
Lusterko, lusterko, powiedz mi, kto jest najpiękniejszy na świecie?
Słuchaj.
Jest tam taka piękna dziewczyna, która też ma pięćdziesiąt jeden lat, ale gdzieś mieszka w Polsce i mi prawie telefon spadł. Dobra, kończymy, bo już, bo już chyba jakieś cuda tutaj się zdarzają i jakieś nie wiadomo co się dzieje.
Arkadiusz, no.